Dobrze, dobrze rozprowadza tą akcję. I uwaga, teraz jeszcze uderzenie. Obronił to bramkarz, ale był spalony. I teraz wypuszczenie yy, Wacha. Ale nic z tego, jeszcze utrzymują się przy piłce. Olko i faul. Przejęcie w środkowej części boiska L K S. I, i teraz z faulem. Jeszcze się tutaj. szesnasta minuta meczu. Rzut wolny. Bystrek, uderzenie, ale odchodząca ta. I teraz Gumieniak wypuszcza Wacha. Gdzieś ta piłka się jeszcze... Yy. I teraz Wach, dośrodkowanie. Jeszcze obok bramki, na szczęście dla nas. Kloc, dośrodkowanie. Wach i uwaga. Dobrze Zieliński. I Madej. Z pierwszej drużyny Stalówki, co jest trochę małym zaskoczeniem. Książek, Książek teraz wchodzi w pole karne, Książek. Tylko boczna siatka, jest rzut rożny. Może zagrać na krótko do Książka. Tak też robi Książek, dośrodkowanie. Pikuła nad poprzeczką. Środkowanie. I teraz jest gol. Jest gol samobójczy. Dawid Naslian. Niestety tracimy bramkę. To świadczy samo za siebie. O tej obronie teraz to Filski. Dobry wyrzut do Rębisza. Madej. Prosto w ręce Oladeja. Jest przejęcia. Cholewa, Fedejko. Fedejko teraz przed, przed, przed pola karnego strzał, ale nie po faulu. No Oskarze Bystrku. No nie wiem, trzeba by to obejrzeć na powtórce. Trener go... Uwaga. Dośrodkowanie teraz Naslian. Jednak Olechowski łapie Książek.
Dośrodkowanie. Madej. Co tutaj się stało? Jeszcze Madej. Zablokowany, rzut rożny. To podanie. Wach. Wach, uwaga, Wach. Jeszcze będzie uderzenie. Broni, łapie. I teraz, uwaga, Wach, Wach. Jeszcze na lewą stronę, dużo wolnej przestrzeni. Jest drugi gol, jest drugi gol. Strzela Wach. Dobrze sobie przyjął Wach. Kolejny atak. Już w polu karnym Wach, Wach. Ale świetnie Tomasz Zieliński teraz na bramce. Teraz ym, rzut wolny. Wach. Dośrodkowanie. Teraz uderzenie obok. Jeszcze, ależ to było bliskie. Rozpędza się Fedejko. Fedejko na lewą stronę. Tu jest Oskar Bystrek. Bystrek dośrodkowanie. Teraz, dobra, dobra, w końcu celny. Radzi sobie Wach i teraz kolejna akcja. Łukawski tutaj musi interweniować źle. Zieliński broni. Książek zacznie grę. Książek, dośrodkowanie. Ale taki strzał można powiedzieć jednak by... Tofilski, Fedejko przed polem karnym. Fedejko uderza. Taki strzał hmm, dość słaby. Podanie do Olko. Olko minął Zielińskiego. I dobrze, dobrze to zrobił Łukawski. Świetna interwencja L K S-u. Zatrzymał sobie tą piłkę, już się nie śpieszą. Jeszcze sprzed pola karnego. Świetnie Tomasz Zieliński. Wach teraz poradził sobie z Łukawskim. Wach. I teraz Delekta do środka. Jest trzeci gol. Tomasz i Tofilski. Dobre to podanie Fedejko. Broni Olechowski. I teraz jeszcze na